Cześć, witajcie. <clears throat> Temat zakrętarki z Yato, znaczy klucza udarowego. <clears throat> Widzicie, tu jest półośka, nie była odkręcana. Widać po niej, że to nie było odkręcane. Zaraz spróbujemy ją odkręcić. Weźmy sobie 32. 32. Zakrętareczka. No i lecimy. Teoretycznie miała nie dać rady, ale praktycznie już się przekonałem nieraz. Spokojnie sobie radzi. Czasami trzeba chwilę dłużej poczekać, tak jak teraz, ale generalnie odkręca. To jeszcze spoko, to ktoś nasmarował, zanim to wcześniej poskładał. <clears throat> No, także tak to wygląda. Taka oto zakrętarka z Yato. Trzymajcie się, cześć.